Ceny paliwa w Szwajcarii przy autostradzie. Diesel 2 franki 52 rapeny. Ludzie. To jakaś masakra jest.
Człowiek nie sznurek, wszystko wytrzyma.
Zatrzymałem się na stacji benzynowej, żeby auto troszkę przepłukać. No i myję, myję. Nagle widzę, zajechał jakiś Szwajcar, zatrzymał się, popatrzył na mnie i goni do mnie, idzie. Diesel 2,31 poza autostradą, czyli podrożał. Bo jak ja przyjechałem tutaj miesiąc temu, to było 2,20. 10 rapenów paliwo poszło do góry. No ale wracając <laughs> do tego Austriaka, Szwajcara goni do mnie. I mówi: Polen, Polen, o, ja mam dom w Polsce, we Wrocławiu. Mówi, ja byłem w Polsce wiele razy. <laughs> Mówi do mnie, Polska jest piękny kraj, jedzenie bardzo dobre. To dziwne, że tak powiedział, bo wszyscy Szwajcarzy uważają, że najpiękniejszy kraj to jest Szwajcaria i oni nigdzie po świecie nie jeżdżą, no bo po co mają jechać, jak mają najpiękniejszy kraj, to już nic ładniejszego nigdzie nie zobaczą. <laughs> No i opowiada mi tam, że tam jakąś kobietę ma w Polsce <laughs> i tak dalej, i tak dalej. I nawet umiał powiedzieć coś ze dwa słowa po polsku i do widzenia umiał też <laughs> powiedzieć. Takie śmieszne zdarzenie mnie spotkało.
Ja jestem kobieta pracująca, żadnej pracy się nie boję. Byłam asystentką słynnej nawiedzonej z Brzozowa. Prowadziłam u niej księgowość.
<clears throat> No tu przyjechałem prawie w to samo miejsce, bo to ten kanton Aarau jest obok Luzern. No to te kantony to są małe oczywiście.
Więc no, jestem mniej więcej w tym samym miejscu, z którego wyjechałem. Zobaczymy, co to za hotel będzie. Hotel Kreuz. Tu tych hoteli Kreuz to jest chyba na setki.
Indyki wpadają we wnyki.
Rozumiem, ryby pływają na niby.
Sytuacja wygląda tak, że <clears throat> no, po końcu pandemii, bo pandemia się oficjalnie zakończyła, koronawirusa już nie ma, więc <clears throat> no, gospodarka ruszyła w Szwajcarii, nie? To wszystko, co było pozamykane, to pootwierali, jest zapotrzebowanie na pracowników duże. W związku z tym jest dużo zapotrzebowanie na pokoje. <laughs> No i pokoi nie ma. Dzwoniła do mnie w tamtym tygodniu pewna agencja i mówiła, że mają dla mnie pracę, ale muszę sobie znaleźć mieszkanie, bo oni nie mają. No i to właśnie chodziło tutaj o te regiony. Teraz tak. <clears throat> Czy agencja mnie oszukała? Takie pytanie powstaje. No teoretycznie niby nie. A dlaczego teoretycznie niby nie? Ano dlatego, że przybyłem właśnie do tej miejscowości i do tego hotelu. No i co się okazuje? Przyszła właścicielka i od razu się mnie pyta, jak długo ja tu zostanę. To może pokażę tu z tyłu. To jest ten hotel. Hotel Kreuz. <clears throat> Szwajcaria jest mała, więc bardzo często się zdarza, że gdzieś w pracy spotykam ludzi, których znam, z którymi już pracowałem. Często wracam do tych samych miejscowości. No i tak się składa, że ja w tym hotelu już mieszkałem. No ale wracając do tej rozmowy z właścicielką. Więc właścicielka przyszła, no i od razu pierwsze słowa, jak ja tu długo zostanę. <clears throat> Bo szef powiedział, że miesiąc.
Z agencji. Ja mówię, że nie wiem, jak ja tu długo zostanę, bo nie wiem, na ile jest praca. Trudno jest mi powiedzieć. I chciałbym zapłacić na razie za tydzień. To ona mi mówi tak, że jak wynajmuję na miesiąc, to hotel kosztuje 900. Już samo to, że hotel kosztuje 900 za miesiąc, no to już jest drogo. No ale jest to cena jeszcze do zaakceptowania. Ale mi mówi, jeśli będziesz płacił co tydzień, to po 350. Bo mi mówi, ty mi powiesz w piątek bye, ja będę myślała, że ty zostajesz na miesiąc, ty mi powiesz w piątek bye i ja będę odmawiać innym, którzy chcieliby wynająć tutaj ten hotel, bo jest zajęty pokój. Dlatego jak chcesz za 900, to musisz wynająć na miesiąc, a jak chcesz co tydzień płacić, to po 350. O, se myślę, no to grubo. No i teraz, no, czy agencja mnie oszukała? No niby nie. Bo mi napisał, że 900, nie? Ale nie musisz płacić od razu, mi napisał. Na początku wystarczy, że zapłacisz 250. No i tu już mnie oszukała, bo nie można zapłacić 250, trzeba zapłacić 350, czyli za cały tydzień. Chyba że chcesz płacić codziennie, to będzie jeszcze drożej. Więc tak czasami agencje robią i mnie się to już zdarzyło, co prawda dopiero drugi raz, w dość długiej historii. No ale można na coś takiego się natknąć. Niestety. Teraz tak. Hotel jest stary, <clears throat> jak wszystko w Szwajcarii. I w pokoje, no co prawda, no pokoje są dość przyzwoite, meble nowe, jest łazienka, internet śmiga. Także no pod tym względem jest w porządku. Ale <clears throat> nie wiem, może kiedyś to jakiś był wykwintny hotel drogi. Dzisiaj to już rudera. No i hotel jest obity, pokój jest obity, tak gdzieś do połowy ścian, taką wykładziną. Wykładzina jest na podłodze i tak gdzieś, no może nie do połowy, tak do 1/3 ściany jest ta wykładzina.
Kiedyś, w dawnych czasach, było na porządku dziennym, że wszyscy w pokojach palili papierosy. Dzisiaj się zabrania, ale wówczas nie zabraniano. Więc te wykładziny nasiąkły tym dymem papierosowym. No i w tej chwili sytuacja wygląda tak, że jest smród nie do wywietrzenia. 3 lata można wietrzyć i tego się nie wywietrzy. Trzeba zdzierać te wykładziny, malować na nowo, wykładzin nie <laughs> dawać już z powrotem. Co oczywiście są koszty, więc właściciel tego nie robi. Co prawda nie wynajmie pokoju turyście, bo ucieknie turysta, ale taki gastarbeiter z Ostbloku będzie mieszkał. Co prawda nie zapłaci tyle co turysta, no ale też i remontu nie muszę robić. No i <laughs> są takie hotele. To kiedyś rozmawiałem z właścicielem takiego hotelu, z takim panem Józefem. Starszy gość, ale miał młodą żonę, gdzieś z Półwyspu Kości Słoniowej, czy skądś tam. No nieistotne. W każdym razie Józef mi powiedział tak, że wynajmował kiedyś pokoje turystom, ale mówi, turyści narzekali, a to tego nie ma, a to tego nie ma. To mówi, się zezłościłem, przeszedłem na wynajem pracownikom, obcokrajowcom, którzy tu pracują, gastarbeiterom. I im nic nie przeszkadza. Jak cena jest dobra, to im nic nie przeszkadza. Jeszcze raz pokażę mój hotel. Hotel Kreuz. Tam na dole jest restauracja, siedzą ludzie. Mi się wydaje, że to tylko ta restauracja jest w weekend czynna. W dzień powszedni, że jest zamknięta. Tak coś kojarzę, jak ostatnio mieszkałem, to wydaje mi się, że właśnie tak to było. <clears throat> No nic, no to no co zrobiłem? No wziąłem pokój na tydzień i będę szukał coś innego. Bo ani cena, ani zapach mi nie odpowiada.
A czy znajdę coś innego, to nie wiem. W sumie wróciłem w okolice, gdzie mieszkałem wcześniej. Tam za 30 km i jest ten hotel, co mieszkałem w nim wcześniej. Ten seminar hotel. Więc w sumie to ja tam już dzwoniłem, nie ma pokoju. Ale może coś się zwolni. Jest widok z hotelu Kreuz. No tak wygląda hotel. No to oczywiście XIX wiek. <clears throat> Oczywiście hotel jest blisko linii kolejowej, no bo w XIX wieku podróżowało się koleją, więc hotele stawiali przy dworcach. W związku z tym co chwilę przejeżdża pociąg. To raz. Dwa, no zjechałem na dół i oczywiście jest gorąco, jest duszno, to nie jest to powietrze, które było w Davos. To jest spokój. Ja nie wiem, czy tu pralka jakaś jest. O. No i to są te właśnie wykładziny. O. No to jest do połowy ściany pociągnięte. Jakaś tam łazienka, no jaka ona tam jest, to jest, no ale jest. No i na filmie tego nie czuć, ale smród jest straszny z tych papierosów. To jest masakra. No już interweniowałem oczywiście w sprawie ceny. On twierdzi, że to nie tak było umawiane, że było umówione, że mam zapłacić na początku 250, a potem płacić co tydzień do kwoty 900. A właścicielka hotelu mi powiedziała coś innego. Także no nie wiem. Będę jutro do niej dzwonił. Dobrze. Zobaczymy. No tak jak mówiłem, <clears throat> w XIX wieku podróżowano koleją. No a z dworca do hotelu to dorożką. W związku z tym <laughs> no w hotelu nie ma parkingu.
Trzeba szukać parking gdzieś na mieście. Ktoś mógłby zapytać, a dlaczego w hotelu trzeba płacić z góry? No więc odpowiadam, że nie zawsze tak było. Ja tutaj przyjechałem pierwszy raz w 2015 roku i wtedy traktowali nas Szwajcarzy normalnie, tak jak wszystkich innych. Mieszkałeś, mieszkałeś, mieszkałeś. Kiedy już tam minął powiedzmy miesiąc, przychodził właściciel i się pytał, czy by już mógł wystawić rachunek. Ale przyjeżdżali Polacy, nasi rodacy, wynajmowali pokoje, potem odjeżdżali po cichutku, nie płacąc. No i w związku z tym Szwajcarzy się dowiedzieli, nauczyli się już, że trzeba brać kasę z góry. Wracając jeszcze do pokoju, <clears throat> to pokój jest przerobiony, bo to widać. O, tutaj są okna. Tu jest okno, tu jest okno, tu jest okno. I tu jest takie coś dziwne, bo tam jest okno. A to tutaj, ta łazienka, ona została dorobiona. Nie wiem dlaczego nie z oknem. Łazienka z oknem byłaby fajniejsza. No ale ktoś wymyślił, że nie. I to jest po prostu dostawione jako kawałek. A ten pokój prawdopodobnie początkowo <clears throat> był dużo większy, ale ponieważ dostawiono łazienkę, to się troszkę zmniejszyło tą łazienkę. No jest prysznic, tu umywalka, toaleta, jak to w łazience. <clears throat> W XIX wieku nikt w hotelu nie robił łazienek. I to mnie dziwi. To gdzieś ludzie się myli. Albo gdzie chodzili, że tak powiem, za potrzebą.
<laughs> Nie wiem.
Czy pan się decydował, żeby nie jeździć dyliżansem? Żeby słuchać radia? Nie. <laughs> Widzi pan.
No właśnie otrzymałem informację, że będzie od przyszłego tygodnia, od niedzieli, wolny pokój w Seminar Hotel. Więc wyniosę się z tego smrodu <laughs> za tydzień. Co prawda będę miał troszkę dalej do pracy dojeżdżać. No ale mimo wszystko to na pewno wyjdzie dużo taniej.
Więc co mam powiedzieć świętemu?
Żeby się rozpiął.
Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeśli się podobało, to proszę łapka w górę, komentujcie i subskrybujcie mój kanał. Pozdrawiam.